Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj zapraszam Was na ósmy dzień otwierania kalendarzy adwentowych. Zobaczymy, co dzisiaj się znajdzie w tych kalendarzach adwentowych. Zapraszam Was do filmiku i do oglądania. I też napiszę w komentarzu, czy odpowiadam Wam, jak otwieram. Jeśli nie, no możecie napisać, jakbyście chcieli, żebym otwierała. Więc zapraszam Was do filmiku i do oglądania. Pierwszą tej rzeczą w kalendarzu to D I Y z Essence. Essence będzie taki, chyba, co to jest w ogóle? To jest numer dwa. I to jest chyba rozświetlacz, chyba coś takiego. Tak, to ten rozświetlacz wygląda. Takim sposobem. Takim sposobem. Taki właśnie wygląda. I to jest numer ósemka. I teraz tak. Kolejny kalendarz to jest z dekoracjami i szukamy ósemeczkę. O, tutaj jest ósemeczka. Tak wygląda. I wam otworzę. Wiem, że troszeczkę tak dziwny kalendarz wstawiony. O! Taki narciarz. Dobra. Ósemeczka do środka. Teraz <clears throat> Max and More. I ósemeczka tutaj będzie. Ósemeczka. Czym to tutaj jest? Gąbeczka. Bardzo się cieszę z tego, bo bardzo lubię gąbki do makijażu. Uwielbiam. A wiadomo, gąbek nigdy dość, bo wiadomo, to fajna rzecz po prostu. Dla mnie super. Cieszę się z tej rzeczy. Z tej gąbeczki. Dobra. Ta gąbeczka już jest. O właśnie, tylko gdzie to kłaść w ogóle. <laughs> Dobra, zaraz to ułożę, będzie ok. No i taka gąbeczka. Bardzo mi się podoba. Taka miękka, fajna. Ja w tym roku miałam w Max and More gąbeczkę i bardzo mi się sprawdza dobrze. I bardzo ją lubię. Więc ta mam nadzieję, że będzie taka sama jak tamtym roku. W tamtym roku była chyba różowa, a ta w niebieska, więc super. Ja jestem zadowolona z tej gąbki, bardzo. Kolejnym to jest Baleja i szukamy ósemki. I ta ósemka jest... Jeśli chodzi o tą gąbkę, to jestem bardzo zadowolona. Ósemka, ósemka, ósemka.
To jest trójka. To coś tu wystaje, tylko co to jest. Wypadło z okienka. Okej. Ósemka chyba tutaj jest, nie wiem, czy będziecie widzieli. I tutaj jest coś. Wyjęłam tą rzecz i to, zobaczymy, co jest w tym pudełeczku. Mydełko, zobaczcie, jakie śliczne. Taki bałwanek chyba. Ładny taki mydełko, a taki to szybko topnieje to mydełko, bo wiadomo, to jest ciepło. Tak, zobaczcie, jakie piękne, bardzo ładne. Mydełko się przyda. Pędzli. I teraz tak, kolejny, zaraz tutaj duży kalendarz oczywiście, o jest bardzo wielki jest. I ósemka. O, jest to. Na pewno mniejszy niż ten, co ten zrobiłam dalej, ten wielki, większy. O, i ósemeczka. Zobaczymy, co w tej ósemeczce jest. Gdzie go położyć w ogóle? Ósemka. Dobra. I taki lakierek czerwony, bardzo ładny. Napiszcie w komentarzu, czy używacie zwykłych lakierów, czy hybrydowych. Dobra. Teraz to położę. I kolejny to Revolution. Ósemeczka. Takie właśnie ósemeczkę. I przyszedł mi rozwalone, choć nie widziałam, po prostu siostrzenica widziała. Tutaj właśnie mi naprawiła ten cień. Jakoś tak wyglądał. Więc tak właśnie ten cień wygląda. No, tak bywa. Ale też miała na spodniach ten cień, <laughs> jak naprawiała. Więc moja siostrzenica mi naprawiła, żeby tak ładnie pokazać dla Was. Więc tutaj cień do koszyczka. I tak, jeszcze i kalendarz z biżuterią. Ma swój przyrząd. I ósemka. Ósemka, ósemka jest. No więc tak. Ciężko się otwiera niektóre kalendarze. I tutaj mam kolczyki. Zobaczycie kolczyki. Ładne. I tutaj, o, jest. Te kolczyki takie w rękawiczki, śliczne. Bardzo mi się podobają. Ósemka tu otworzona. Teraz to może słodyczowe. Tak dla odmiany. Ósemka, jest to ósemeczka.
No, tutaj ósemeczka. Tutaj wam otworzę. I to jest Chocoballs. Super. Dobra, kolejny słodyczowy. I szukamy ósemki. Jest ósemka. I to tutaj jest. Tutaj jest jakiś orzech. Coś takiego. O, super. I żelkowy. Ósemka. Dobra, gdzie ta ósemeczka? Dziewiątkę widzę, ale ósemki nie widzę, no. Mm, gdzie ta ósemeczka? O, jest tutaj. Przy krążku. I kolejne żelki, super. Takie żelki. Cieszę się, że w tych Haribo są żelki takie może małe, ale ich kilka. Takie żeleczki fajne. Super, jest to kolejny. To będzie z sieczkami. I teraz ósemeczkę szukamy. Gdzie ta ósemeczka? O, jest ósemeczka. Ten też fajnie się otwiera. O, biały taki. Tilajcik. Dobra. Mam nadzieję, że, wszystko, że otwieram wszystko ok. Dobra. Ten, który jest rozwalony niesamowicie. O, jest tutaj. Ósemeczka. No tak, a ja jak zwykle roz, rozwalam. Uj. Czarna kredka. Taka zwykła czarna kredka. O, tak wygląda. Tak wygląda na ręce. Dobra, a oczywiście ja niedługo naprawdę ten kalendarz rozwalam. Kolejny to będzie z bombkami, też mi rozwalony jest. Dobra, i teraz ósemeczka. Gdzie to ósemka? O, jest tutaj ósemeczka. Staram się tak otworzyć, żeby...
A, tak, jak ja to ja muszę zawsze coś zniszczyć. I to jest bombeczka, taki Mikołajek. Mikołaj. Dobra, super. Na choineczkę jak znalazł. Kolejny to będzie z technika. I będzie ósemka. No a tu widzę tutaj. Nie. Jak zwykle. I to jest lakier. Nie wiem, czy widzi lakier. No dobra, ale wychodź. <laughs> Okej. No taki lakier, taki fiolet, taki super śliczny taki. Super. Czy coś tu ominęłam? Bo nie wiem. A czy co nie ominęłam czegoś? Chyba wszystko kalendarze. Jak ktoś, to napiszcie w komentarzu. O. No i ten duży kalendarz. Oczywiście tu przyniosłam sobie pudełko, żeby już nie chodzić. Taka świeczuszka duża, różowa. I taki kubek, leniwiec. Tak właśnie wygląda, fajny kubek, super. Więc to chyba jest wszystko, jeśli chodzi w te otwieranie kalendarza adwentowe. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Dajcie łapkę w górę i subskrypcję kanału, jeśli Wam się filmik spodobał. I napiszcie w komentarzu, czy Wam odpowiada takie otwieranie, czy chcecie jeszcze inaczej. Do zobaczenia i trzymajcie się ciepło. Hej! I do następnego filmiku.